Ksiądz zamykał nas w środku, zasłaniał wejście dywanem i na górze odprawiał mszę. My w ciemności skupieni czekaliśmy i niczym upiorny chór czasami wtórowaliśmy śpiewającym na górze wiernym. Tak, tamte wydarzenia pamiętają antropolodzy, którzy zeszli do jednego z najbardziej tajemniczych, magnetycznych miejsc na Dolnym Śląsku. Zabieram Was dzisiaj w wyjątkowe miejsce. Dawny klasztor karmelitów trzewiczkowych na Dolnym Śląsku, w którym znajdują się niesamowite krypty, niezwykle ciekawe, a w jednej z trumien drzemie pewna dramatyczna tajemnica. To właśnie tutaj w 1996 roku pracowali wrocławscy antropolodzy i historycy sztuki. Nad nimi ksiądz Olejnik celebrował mszę świętą, a oni czyścili i liczyli te wszystkie trumny, aż doszli do tej.
W ekipie badaczy z Wrocławia znaleźli się wówczas antropolodzy Stanisław Gronkiewicz z Polskiej Akademii Nauk oraz Monika Krzyżanowska i Paweł Dąbrowski, wówczas pracownicy Katedry Antropologii Uniwersytetu Wrocławskiego. Przyjechał także historyk sztuki Jacek Witkowski. W krypcie w Głębowicach pracowali przez 3 miesiące.
Tak naprawdę nikt nie wie, ile osób jest tu pochowanych. Te pochówki należały do karmelitów trzewiczkowych, do których cała ta posiadłość należała do 1810 roku. Natomiast kiedy antropolodzy otworzyli dokładnie tę trumnę, zobaczyli w środku coś wyjątkowo, wyjątkowo dziwnego. W środku leży człowiek, prawdopodobnie jeden z mnichów, bo widać to po stroju. Tutaj panuje mikroklimat, te ciała ulegają samomumifikacji, w związku z tym dokładnie wszystko widać. Ten człowiek nie leży spokojnie, nie leży w ciszy, tak jak należy się to zmarłym. On ma dramatycznie szeroko otwarte usta, a w prawej dłoni trzyma swój but. Kiedy przyjrzymy się układowi ciała, zobaczymy, że ten człowiek być może chciał po prostu się z tej trumny wydostać. Jak to było możliwe? Czy rzeczywiście on został pochowany, mimo że nie zmarł? Prawdopodobnie, tak twierdzi doktor Dąbrowski, ten mnich mógł po prostu być w jakimś letargu. To nie zostało rozpoznane. Jego ciało Złożono do trumny, on się potem obudził, miał wystarczająco dużo miejsca, żeby zdjąć ten trzewik i chcąc dać wszystkim znać, że jednak żyje, że tu jest, prawdopodobnie zaczął nim stukać w wieko trumny, ale nikt go nie usłyszał. Legenda mówi, że ten właśnie mnich, nie mogąc zaznać spokoju, pojawiał się przez jakiś czas w klasztorze głębowickim do momentu, kiedy nie przybył tutaj znany wszystkim we Wrocławiu ksiądz Stanisław Orzechowski, który podobno sobie z nim porozmawiał i od tej pory mnich przestał się tu pokazywać. To oczywiście legenda, natomiast ta sprawa została przebadana przez antropologów, którzy, jak wspominałam, twierdzą, że tak, jest to możliwe. Takie przypadki się w historii zdarzały, że ktoś został pochowany właśnie w czymś w rodzaju letargu. Dlatego chociażby w wiktoriańskiej Anglii każdy zmarły miał specjalny dzwoneczek przy dużym palcu, żeby w razie czego zadzwonić i żeby inni go słyszeli. Mnich z Głębowic niestety nie został usłyszany tu głęboko pod ziemią, pod kościołem. Klasztor karmelitów trzewiczkowych, zakonu kontemplacyjnego, bardzo surowego, o twardych regułach, powstał w Głębowicach w XVII wieku. Głębowice leżą blisko Wołowa na Dolnym Śląsku. Opowiadaliśmy już o nich w odcinku o tutejszym pałacu, który należał do rodziny Portales, o pałacu pełnym skarbów z bardzo dramatyczną historią z 1945 roku. W tym czasie tutejsi mnisi chowani byli właśnie w tej krypcie pod kościołem. Spójrzcie na te krzyże, tu są daty 1763. I my nie wiemy, ilu ich tu leży. Natomiast co niesamowitego jest w tej krypcie, kiedy byłam tu pierwszy raz, od razu na to zwróciłam uwagę, że krzyże są jakby wbite w ziemię. Oni leżą tutaj pod spodem, pod ziemią, natomiast późniejsze trumny już stoją na tej ziemi. Nie mamy pojęcia, ile tych osób tutaj jest. Bo nie tylko ci skromni bracia, ale również bogacze, do których należała ta okolica. Oni byli tutaj chowani w biżuterii, w pięknych strojach. Kobiety miały kolczyki, pierścionki, bransolety. Ale w 1810 roku klasztory na Śląsku zostały po prostu skasowane przez pruskiego króla. W tym obiekcie zaczęła działać gorzelnia, natomiast w 1945 roku wchodzi tutaj Armia Czerwona i zaczyna się wielka grabież i zaczyna się dramatyczne grabienie także tych trumien.
Spójrzcie, zresztą widać, że te trumny są w bardzo złym stanie. Rosjanie podobno z okolicy wywieźli 27 wagonów różnych dóbr, no bo i klasztor, i obok pałac, i rezydencję w okolicy. Ale dochodzimy do tego roku 1996, kiedy wchodzą tu antropolodzy, kiedy wchodzą tu historycy sztuki i razem z księdzem zastanawiają się, co z tym wszystkim zrobić. No, trzeba zmarłym pomóc. Widać, że były tu chowane również dzieci należące do bogatych rodów z okolicy. Kiedy antropolodzy w ogóle zobaczyli te ciała, to zwrócili uwagę, że Rosjanie wyrwali na przykład komuś kolczyk z ucha z małżowiną uszną, zabrali palec. Takie to były straszne czasy. Dokładnie tędy antropolodzy schodzili z kościoła, spod ołtarza i tu byli zamykani przez księdza, żeby porządkować te wszystkie trumny. I wtedy odnaleziony został ten pochowany prawdopodobnie w letargu albo w śpiączce, ale także kobieta, która w rękach trzymała pewną książeczkę. Nazywała się Maria Gagin, a książeczka należała do Jana Adama von Garniera, który leży w tej trumnie. Garnier był fundatorem kościoła w Głębowicach i mimo że jako młody człowiek związany był z jezuitami, postanowił jednak poświęcić życie, poświęcić pieniądze dla karmelitów trzewiczkowych. O Janie Adamie de Garnier mówiono, że przynajmniej w bardzo młodym wieku był hulaką, ale potem okazał się człowiekiem świadomym, wielkim wojownikiem, brał udział w krwawej wojnie trzydziestoletniej, no i ufundował karmelitom właśnie ten klasztor. Karmelici lubili miejsca z daleka od świata, tam gdzie mogli kontemplować, tam gdzie mieli ciszę i wielki spokój. Podczas badań w krypcie, podczas tych porządków udało się antropologom przebadać i szkielet, i czaszkę fundatora kościoła w Głębowicach. Garnier nie był za wysoki. Antropolodzy mówią, że cierpiał na osteoporozę i na próchnicę. Był dość, nazwijmy to, dobrze zbudowany. Bardzo dobrze trzymał się na koniu, miał lekko zgięty kręgosłup właśnie od tej jazdy konnej. Na tym obrazie, tutaj w Głębowicach, widać trochę nalaną twarz. Podobno mówił bardzo tubalnym głosem. Antropolodzy dowiedzieli się tego również z budowy tej części jego ciała. Duży, solidny mężczyzna, który w pewnym momencie życia postanowił się ustatkować i, jak sami widzicie, po prostu ufundować ten klasztor.
Spójrzcie tam do góry, to Archanioł Michał, który ma twarz Jana de Garnier, ponieważ karmelici postanowili w ten sposób uhonorować swojego fundatora, ale nie tylko fundatora, również swojego brata, ponieważ pod koniec życia Garnier poświęcił się życiu zakonnemu. A to Jan Adam de Garnier, fundator głębowickiego klasztoru, odlew jego twarzy 1 do 1. Jak to powstało? Jak wspominałam, należało podjąć czaszkę. Następnie antropolodzy na podstawie czaszki robią coś w rodzaju jej kopii. I na tej kopii określają przyczepy mięśniowe, jak mogła rozkładać się skóra. Jest to tak zwana metoda Gerasimowa, której dzisiaj się już tak często albo nawet prawie nie stosuje. I następnie na tych przyczepach, zrobionych już sztucznie, pokrywa się specjalną masą taką czaszkę i modeluje. Spójrzcie, jak wygląda ta twarz. Niemalże identycznie jak ta, którą widać na portretach w kościele. Teraz zdradzę Wam największą tajemnicę tego miejsca. W ciepłe miesiące od maja do października możecie zejść do tej krypty i obejrzeć przy okazji kościół. Sprawdzajcie terminy w każdą pierwszą niedzielę każdego miesiąca.